Dobra, jedziemy.
No jedziemy.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie wraz z moim bracem Morycem w
Na już trzeciej odsłonie.
podcastu Bez cięć, eMeL bez cięć, zacięć. Bawimy się dalej. Standardowo prawdopodobnie przy 20 minucie nas na chwilę wytnie, ale tak jest.
<laughs> Znowu coś. 7 pytań.
Dzisiaj podobno, to opowiadaj, co tam jest przygotowane.
Co tam jest przygotowane? No jest naprawdę fajnych kilka pytań sobie wypisałem. W sumie 7. I muszę powiedzieć, że są naprawdę bardzo ciekawe.
No, czyli mówisz, idziemy w dobrą stronę.
Tak.
Zadajecie pytania, więc dzięki temu.
Ale zadawajcie więcej.
Dokładnie, ale odnosimy wrażenie wraz z Morycem, że podoba Wam się taka opcja.
Mhm.
No dzisiaj co prawda jesteśmy w innym miejscu troszeczkę, ponieważ wygnało nas ze dworu, ponieważ we dworze pada deszcz. Więc musieliśmy się skitrać tutaj
Dokładnie.
w tym tutaj lokum. Dobra, jedziemy z pytaniami.
Dobra.
Zaczynamy, moi drodzy, kolejny odcinek podcastu eMeL BEZ cięć.
Cięć. Dobrze, no to pierwsze pytanie Tomek Kamiński. Łowienie pstrągów. Jak dobierasz przynęty? W jaki sposób odkrywasz nowe rzeki pstrągowe?
Wiesz co, no to są dwa pytania na dobrą sprawę w jednym, bo jak odkrywam nowe rzeki pstrągowe, też można byłoby to na różne jako można byłoby to skumać, bo czy odkrywanie to rozumiem, że jak już jestem nad tą rzeką, tak myślę, nie, że wiem, że jest tutaj taka rzeka X, na nią jadę i od czego zacząć, więc no ja przede wszystkim patrzę, jak wygląda dno, patrzę, jak wygląda cała rzeka, czy to jest głęboka, czy to jest rzeka płytka, czy ma na przykład doły, czy ma jakieś wyrowiska, czy ma jakieś, nie wiem, krzaki, drzewa powalone i tak dalej, i tak dalej, bo w takich miejscach bym się spodziewał pstrągów i tam bym ich szukał.
No. Chyba o to chodzi, no. Mhm.
Więc uważam, że od tego bym zaczął, czyli po prostu spacer nad rzeką.
Mhm.
Często takie spacery nad rzeką pstrągową, nową dla mnie, to są takie tematy, że w ogóle nie biorę ze sobą wędki, bo wtedy się łatwiej porusza i tak dalej, a wiem, że jeżeli już wezmę ten sprzęt, to nie spenetruję takiego odcinka, jaki bym chciał, tylko będę rzucał tam, gdzie już widzę, że także
Nie bierzesz sprzętu. No tak. Zresztą no w dzisiejszych czasach to jest chyba dość proste, bo jeszcze tak generalnie dochodzi Google Maps, gdzie możesz dokładnie obejrzeć jak...
zgadza się. Dokładnie, szczególnie na dużej rzece, bo mała rzeka, gdzie jest na zalesionym terenie, nie masz szansy, żeby to ogarnąć, ale na dużej rzece, na, nie wiem, tak samo my jak szukaliśmy miejsc na Sanie, to też satelita szukaliśmy rynien, gdzie jest przegłębienie, to wszystko tam bardzo dobrze widać, więc to tak bym to działał.
No. Mhm. Mhm.
Druga czy pierwsza część pytania odnośnie przynęt.
Jak dobierasz przynętę, no.
To jest połączone faktycznie, bo przynęty dobieram do tego, co widzę nad wodą. Jeżeli widzę, że rzeka jest płytka, No to dobieram takie przynęty, które nie będą mi jakoś cisnęły mocno po dnie. Jeżeli jest to opcja taka, że na przykład jest płytka, ale jest dół, no to szukam czegoś, gdzie spenetruję sobie aż praktycznie do samego dna ten dół, no bo wtedy jest duża szansa, że właśnie w tym rowie, w tym dole siedzi jakaś duża ryba.
Mhm.
Szczególnie jeżeli na dużym odcinku rzeki pstrągowej nie ma takich miejsc. Oczywiście trzeba też jeszcze wziąć pod uwagę, ale się rozgadałem, trzeba wziąć pod uwagę, czy to jest, jakie to jest pora roku, gdzie te, nie będzie, gdzie te ryby będą siedzieć, przede wszystkim pora roku, jak one się zachowują i tak dalej, i tak dalej, bo to jest dużo, dużo zmiennych.
Tu będą cięcia.
I przede wszystkim ja bazuję i powiem to jeszcze raz, tylko i wyłącznie na moich doświadczeniach. Turbo pstrągarzem nie jestem, na razie się tego jeszcze wszystkiego uczę, więc mówię, jakie mam doświadczenia.
Mhm. Dobra, to ja dorzucę od siebie jeszcze uzupełnienie tego pytania. Jak to jest, bo coś czytałem, że chodzi o błyszczenie się przynęty, że na przykład jeśli woda jest prześwietlona i jest słoneczny dzień, to przynęta może się bardzo błyszczeć, ale jeśli jest na przykład dzień taki jak dzisiaj, to lepiej, żeby ta przynęta nie była jakaś specjalnie brokatowa, że no pstrąg się boi w takie dni, pstrąg się boi czegoś, co jest błyszczące, no.
Błyszczące? W takie pochmurne dni, czyli ogólnie, że naturalnie żadna ryba nie ma jakiejś tam poświaty światła.
Tak, no. Tak, bo normalnie jak jest światło, to coś tam się błyszczy zawsze.
Tak, tak. Wiesz co, no byłoby to jakaś w tym logika, ale nie odpowiem ci na to pytanie, bo nie wiem.
Mhm. Mhm.
Nie wiem. Nie. Wiesz co, no jest to dla mnie logiczne, ale czy tak jest? Nie mam pojęcia.
No może po prostu zadaj pytanie na podcaście Emela i się dowiesz.
O, no to <laughs> następnie zadam takie pytanie na podcaście i wy też zadawajcie, zanim przejdziemy do kolejnego pytania, zadawajcie również swoje pytania w komentarzach.
Sebastian Bujek, też takie podwójne pytanie.
No dawaj.
Najbardziej zaskakujący przyłów i ryba, i w sumie największa ryba, którą wyjąłeś na najdelikatniejszy zestaw.
Ojeju. To nie jest takie proste, bo ja nie pamiętam. <laughs> Weź jeszcze raz przeczytaj tę pierwszą część, bo największa ryba...
Najbardziej zaskakujący przyłów. Dobra, ale powiedzmy, że ryba normalnie zacięta, bo zdarzało mi się wyciągać ukleje, nie?
Nie no, za dupę to nie. Nie, za dupę to nie. No bo za dupę to nie przyłów, mówiłem o tym ostatnio.
Tak, no mówię się ostatnio.
Kurde. No mógłbym powiedzieć, że karp na dropshota, ale był za dupsko, no to się nie liczy.
No tak.
A karp miał ze 4 kilo. O...
A, ten z wiosny?
Tak.
No, myśl.
Ej, nie wiem.
<laughs>
Nie mam pojęcia, nie pamiętam. No, największa ryba na najdelikatniejszy zestaw, jaką miałem, no to były szczupaki przy okoniowaniu, no nie?
Przy okoniowaniu? No też tak myślałem.
Miałem pierwszego roku, jak kupiłem Ariona, miałem na Realistic Shada, na jazgarza tego malutkiego, czwóreczkę.
No.
Miałem z wiosny przyłów na rzece, no nie wyciągnąłem tej ryby, bo nie dałem rady.
Mm.
Myślałem, że po prostu branie było tak, jakbym położył przynętę na liściu Przyciąłem, a tu jazda. I to taka jazda, że nie byłem w stanie utrzymać tej ryby, tylko delikatnie ją podciągnąłem do góry, zobaczyć, co to jest.
Mhm.
A to był szczupak taki z 90 cm, może metr.
Aha.
No ale to nie do wyjęcia na takim zestawie jeszcze w rzece. Ale naprawdę nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie
Znaczy o przyłowie.
o przyłowie najbardziej zaskakujące. Jeżeli w międzyczasie wpadnę na to, to tutaj jeszcze na końcu powiem.
Mhm.
A jeżeli nie wpadnę, to gdzieś może w komentarzu ci później napiszę, ale dobre pytanie, bo naprawdę
No.
mózg rozwalony, bo nie wiem, nie pamiętam takiej sytuacji.
No ja z kolei, jeśli chodzi na przykład o mój ten, to będzie boleń na wiadomym zbiorniku z wiosny. <laughs> Właśnie też tak.
Chimerycznym.
Z wiosny przy łowieniu okoni na jakieś 3-centymetrowe paprochy. Jak huknął, tak nie wiedziałem, że moja wędka tak potrafi.
No to. No ewentualnie, no to teraz też na Ariona, przy okoniowaniu, tylko to już na jazgarza 7-centymetrowego, to było ze 2 czy 3 lata temu, złowiłem sandacza.
Mhm.
Takiego 60, tam nie pamiętam już, czy to miał 65 czy 68, na pewno był powyżej 65 i mniej niż 70, to na pewno.
No.
No ale to już na takim zestawiku fajnie, fajnie pochodził, fajnie pochodził, to prawda. No ale w zasadzie to tyle. Jeżeli tak co mi przychodzi do głowy, no to myślę, że ten sandacz mógłby być takim fajnym przyłowem przy okoniowaniu.
No.
Tak myślę.
Dobra, Patryk XXX. Muchy szczupakowe próbowałeś? I czy łowisz szczupaki na Twitchu? Ja w ogóle przepraszam, że wasze pytanie tak trochę skróciłem, ale mniej więcej sedno jest zachowane.
Okej.
Na muchy szczupakowe wiem, że... Znaczy, właśnie, bo napisałeś muchy szczupakowe, ale tutaj chyba...
Flyjerk to nie jest mucha szczupakowa typowo.
No właśnie, tutaj bardziej chodzi o kury <clears throat> chyba, nie?
Tak myślę, bo wiesz co, nie wiem, no bo są typowo
No muchy szczupakowe jako muchy szczupakowe, nie?
tak, że można łowić muchy, nawet się na pewien zbiornik chcę wybrać z Tomkiem, gdzie ja będę łowił na kasta, a on będzie łowił typowo na muchę, z przynętami na muchę właśnie pod kątem łowienia szczupaków.
No, z muchówką typowo, no. No ale co, to są przerośnięte streamery wielkie.
Tak, tak myślę. Dlatego ja sobie zamówiłem te flyjerki.
No.
Co prawda nie miałem na nich efektów, ale no muszę przyznać szczerze, że nie skupiałem się jakoś bardzo na tych przynętach. Bardziej się skupiałem na innych, które wiedziałem, że mi tu i teraz dawały ryby. Jeżeli przez, nie wiem, złowiłem jakieś fajne ryby, potem przerzucałem się na flyjerki, nic się nie działo, przerzucałem się z powrotem, też się nic nie działo.
Mm.
Ale jakoś, wiesz, ta wiara w przynętę to jest naprawdę bardzo mocna.
Ale muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o te flyjerki, to pracuje niesamowicie.
No, pracuje zajebiście.
No.
No ale to wiesz,
Dobra. Szczupaki na Twitche. Łowisz?
szczupaki na Twitche, tylko jako przyłów przez przypadek lub, a nie, przepraszam, łowiłem na Twitche, takie do 10 centymetrów.
W ogóle są takie duże Twitche?
No, nawet tak myślę, że nie, no tak, no to był Twitch, no.
Tak?
To łowiłem na takiego Fire Tiger.
Ale to wiesz, drobne, drobne szczupaczki, takie wymiarowe, podwymiar, trochę delikatnie ponad, coś takiego.
Mhm. Mhm.
Ale to też nie było takie, że stricte idę na łowienie szczupaków na Twitcha. Tylko nie wiem, nie sprawdza mi się obrotówka, nie sprawdza mi się guma, patrzę, mam takiego woblera, spróbuję. No i raz, dwa, trzy, cztery, patrzę, coś jest, jakieś ryby siadają, to w ten sposób tak.
Mhm. No dobra.
Przypominamy, zadawajcie pytania w komentarzu, bo od tego, czy będziecie zadawać pytania, zależy powodzenie akcji i kolejne tego typu materiały.
Pytanie, tak.
A uwierzcie, że w zimowe wieczory będzie się fajnie tego słuchać, przynajmniej mam takie wrażenie.
No.
Jeżeli nie chcecie tego pisać na forum, to jeszcze powiem, możecie też pisać mi czy Morycowi na priv, nie ma żadnego problemu.
Dokładnie.
Brat mój
Wynotuję.
na pewno wynotuje.
Dobra, pytanie od Darka. Twoja najbardziej uniwersalna wędka na okonie do gum i przynęt twardych. Boże, jak ja nie lubię takich pytań chyba.
Czemu?
Nie wiem. Bo nie ma, według mnie nie ma uniwersalnego kija uniwersalnego.
No bo że nie ma. Ale wiesz, to chodzi o to, no ja chyba tak rozumiem w tą stronę to pytanie, że no bo w tym momencie mam taką wędkę, która daje mi właśnie opcję łowienia tak, jak było, jak jest zadane to pytanie.
No. Znaczy dobra, no to... No.
Czyli biorę sobie, w tym momencie to jest wędka Savage Gear SG4 do 8 gramów.
Do 10, do 8, no.
Ona mogę ją przeciążyć do 10 bez żadnych problemów.
Myślałem.
I wtedy mogę obsługiwać nawet duże obrotówki. Duże jak na okonie. Nawet mogę obsługiwać fajnie właśnie wirujące ogonki.
Mhm.
Mogę obsługiwać gumy. Tylko że wiadomo, jak założę sobie na ten zestaw 1,5 grama obciążenie i malutką 1,5 cala gumę, to super komfortu nie będzie.
Mhm.
Ale jeżeli sobie założę dwucalową gumę i 3 gramy, to już jest w zupełności wystarczająco. A mogę sobie założyć wtedy i też i większą gramaturę i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy tak generalnie myślałem, że to będzie jakiś kij właśnie do 8-12 gram, coś co obsłuży i gumę.
Więc tak myślę.
No bo na pewno nie będzie to jakaś igła tam do 4, która...
No nie, no to nie jest uniwersał. No ja nie, na połowę moich przynęt, które łowiłem w tym sezonie, szczególnie lato, jesień, nie połowiłbym na Ariona, nie?
Mhm.
No niestety bez szans. Za bardzo delikatna wędka.
Dobra, najciekawsze pytanie sobie zostawię chyba na koniec, ale to teraz może coś znowu uniwersalnego, czyli Daniel.
No to dawaj.
Uniwersalne przynęty na szczupaki i sandacze. Gumy.
Uniwersalne. Ja mam jeden w topce.
No.
To jest to, co mi, jak takie mam pytanie.
To uważaj, bo... No dobra, mów, no.
O. No kazałeś uważać, więc jestem uważny, co?
No, dobrze, słucham.
No mów.
Nie, bo to będzie się wiązało z ostatnim pytaniem, które uważam jest naprawdę fajne. A wszystkie są fajne, ale to jest bardzo ciekawe.
Aha.
No, dobra, słucham. Kanibal jak dla mnie.
Kanibal tak, ale ja bym bardziej podczepił heringa. 13 cm.
Herring Shada?
Herring 13 cm.
Na sandacze? Taki duży?
No. No.
Albo 11, jak chcesz mniejszy.
No dobra, bo ja miałem mówić kanibal dziesiątka.
Kanibal też, ale no możecie...
No w sumie herring jest smukle... Nie.
No czy jest przede wszystkim zupełnie inna guma niż kanibal. Kanibal to jest, kurde, kawał nawet jak jest mały, to jest mięsista guma, trochę inaczej pracująca, a herring to jest smukła, wąska guma, która bardzo fajnie, fajnie kusi ryby.
Mhm. Mhm.
I w opadzie jest... Ja miałem taki rok, że szalenie połowiłem na herringa z opadu na płytkim zbiorniku, na bardzo delikatne uzbrojenie i wtedy też łowiłem przy okazji, bo ja się nastawiałem typowo na szczupaki, ale sandacze też wyciągałem. Jak chcecie sobie obejrzeć, to możecie sobie zobaczyć jeden z lepszych moich filmików, myślę, na kanale, gdzie omawiam też jak łowię, co łowię, przy tym pokazują się fajne ryby, więc chyba rok lub 2 lata temu, jak sobie piszecie szczupaki na herringa z Savage'a u mnie na kanale, to wam wyskoczy filmik jak najbardziej.
Mhm. Dobra. Pytanie od Krzyśka.
I przypominamy, bo już widzę, że chciałeś o tym przypomnieć, zadawajcie pytania w komentarzach.
Pytanie.
Przypominamy, wiem, że to trochę męczymy, ale przypominamy to dlatego, że no zależy nam na ilości tych pytań. Dzięki wam ten program właśnie powstaje.
Mhm. Pytanie od Krzyśka. Jesteś na nieznanej wodzie, gdzie szukasz ryb?
O! To jest ostatnie pytanie?
Nie, jeszcze jest jedna.
Jestem na nieznanej wodzie, gdzie szukam ryb? Musimy sobie tutaj zrobić jakieś widełki, co to jest.
No, powiedzmy, że no, jest to stojąca woda, no.
No bo przykładowo, nie wiem, niech będzie to jakaś stojąca woda. Jestem na nieznanej wodzie, gdzie szukam ryb. Jeżeli bym szukał okoni, no to bym zaczął standardowo, gdzieś po brzegach, po jakichś wystających korzeniach, po czymś jakimś, co jest urozmaicenie, poszukałbym dołków.
Mhm.
Jeżeli by chodziło o szczupaki, to na dobrą sprawę podobnie.
Trzcinowiska jakieś.
Trzciny, nie trzciny, chociaż u nas takich typowo trzcinowisk jest mało zbiorników z takimi tematami.
No.
No ale no na każdej wodzie musicie sobie wypracować to, że musicie niestety poświęcić tam dużo czasu. To nie ma tak, że poznacie wodę w 1 czy 2 sezony nawet, jeżeli często jeździcie.
Od razu, tak.
To szczególnie przy sandaczach to naprawdę trzeba kupę czasu, żeby poznać, jak one, na co działają, kiedy, jak one w ogóle współpracują i tak dalej, i tak dalej. Szczupaki są trochę prostsze, ale no szczupaki to w każdych zatoczkach, w każdej jakimś tam wyrwie, trochę przy brzegu. Wiadomo, że duże ryby łatwiej będzie zlokalizować z wody, to też nie jest nie zawsze.
Wiesz co, ja nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale mnie się zawsze wydawało, że szczupak to jest tak trochę głupia ryba, że jemu wystarczy jeden badyl w wodzie, za którym on będzie stał i jemu się będzie wydawało, że go nie ma.
Też nie wiem. Tak, no. Że go nie widać. No ale to jest, wiesz, wielokrotnie na płytkich gdzieś tam właśnie zatoczkach widać, że te ryby kitrają się za jednym jakimś dziebełkiem trawy i udają, że ich nie ma.
No. No.
No, też uważam, że szczupak to nie jest najmądrzejsza ryba, jaka pływa w naszych wodach. No ale co zrobić, no. Za to jest bardzo fajna, waleczna i ma ostre zęby. No.
No tak.
Jedziemy dalej.
To jest właśnie to pytanie od Pink Percha. Trafiasz na duże zawody spinningowe na jeziorze obfitującym w duże okonie.
No, wiedziałem.
Możesz zabrać tylko jedną przynętę.
I tam było chyba w jednym kolorze, więc...
Znaczy, no to tylko jedną sztukę nazwijmy to.
No tak.
No to najbardziej uniwersalną
Sam jestem ciekaw, co będę musiał kupować, słucham.
przynętą, tylko to już nie będę mówił konkretnie firmy, modelu i tak dalej, ale myślę, że byłoby to obrotówka mimo wszystko.
No dobra.
Badumc.
Bo, tak.
Dlaczego obrotówka jest taka no trójkę.
A jaki numer? Dwójeczka? Trójki?
Dwójkę lub trójkę.
Trójkę.
Dwójkę. No niech będzie, że dwójkę. Ale nie, to są że duże okonie. No to trójkę.
No to trójkę.
No to bym wziął, że trójkę. Dlaczego? Dlatego, że na dobrą sprawę w każdej płaszczyźnie poprowadzisz obrotówkę. Nawet po dnie, jeżeli się bardzo postarasz, to może ci się to udać.
Mhm.
Nie będzie to proste. Ale nad dnem, w toni, przy powierzchni, nawet na 8 metrach łowiłem na obrotówkę pod powierzchnią. Więc to nie jest tak, że te okonie, wiesz, no kusiło tutaj powiedzieć, nie wiem, wirujący ogonek, co ostatnio jest rewelacja.
Ja bym powiedział znowu kanibala. Tylko że takiego z siódemkę.
Tam jest chyba 6 i 8, nie?
No, no tego.
No widzisz, no ja nie. Ja na pewno bym, no w ogóle bym nie brał pod uwagę kanibala i w ogóle bym nie brał pod uwagę gum.
Gum?
No. Po tym sezonie.
Aha, no tak.
<laughs> W tym sezonie rewelacyjnie połowiłem na wszystko, co nie jest gumą. Twitche, wirujące ogonki to już w ogóle masakra, zresztą Twitche tak samo.
No.
Kusiło mnie właśnie zastanowić się nad Twitchem, ale Twitch ma też jest jakieś ma określone warunki, kiedy to wszystko by to mogło zagrać.
Znaczy, no na Twitcha chyba nie połowisz głęboko, nie?
No nie, właśnie to jest problem. A obrotówką mimo wszystko trochę zejdzie, zanim ona zejdzie do dna, trochę czasu minie, ale jest to realne do zrobienia.
Mm.
A na zawodach liczy się to, żebyś po prostu też punktował, tak? Zależy jakie zawody, jakie są regulamin, oczywiście to wszystko musimy brać pod uwagę, ale często jest tak, że mimo wszystko masz punktować, więc punktowane okonie na obrotówkę możesz ich nałowić naprawdę dużo.
Mhm.
Zresztą mi się naprawdę podobają zawody, gdzie liczy się twoja jedna największa ryba z gatunku.
Mm.
Uwielbiam takie zawody. Naprawdę jest to rewelacyjne, bo wtedy...
No tak, bo nie ma wtedy zbierania drobiu, nie?
No dokładnie. Fajne, fajne są takie zawody, lubię brać w nich udział.
No dobra, wyrobiliśmy się.
Ty, no słuchaj, to będzie, jeżeli szybko zepniemy się na podsumowanie w minutę, to nie będzie cięcia.
Bez cięć.
Więc moi drodzy, ja wam bardzo mocno dziękuję za te pytania.
Dokładnie.
Faktycznie są coraz bardziej ciekawe, są coraz bardziej konkretne.
Czekamy na następne.
Czekamy na kolejne pytania. Piszcie je w komentarzach, jeżeli chcecie, to piszcie je na priv. Bardzo mocno wam dziękujemy za te wszystkie wypowiedzi i pytania i przyjemne komentarze.
Piszcie, co możemy zmienić.
Właśnie, piszcie, jak oceniacie, jak wam się to podoba. Jeżeli chcielibyście, żebyśmy coś zmienili, też nam dajcie o tym znać, a my to oczywiście weźmiemy pod uwagę. Bardzo wam dziękujemy raz jeszcze za oglądanie tego materiału i widzimy się w kolejnych odcinkach nad wodą.
Czwartym.
No i oczywiście z tego miejsca lub z tamtego w czwartym odcinku eMeLa bez cięć.
Cięć.
Dziękujemy wam raz jeszcze i do zobaczenia nad wodą.
Trzymajcie się.
Strzałeczka, cześć!